Przez 3 tygodnie w Muzeum w Chrzanowie kilka grup dzieci uczyło się wykonywania tradycyjnych ozdób wielkanocnych.
Warsztaty były skierowane do wszystkich zainteresowanych, ale najwięcej mieliśmy najmłodszych uczestników, czyli przedszkola nas odwiedziły i szkoły nauczanie początkowe.
Pierwszą część warsztatów przed Niedzielą Palmową poświęcono na przygotowywanie palm wielkanocnych. Dzieci wykonywały je z trzciny, sosny oraz bukszpanu. Przygotowywały też bibułkowe kwiaty, chabry, maki, krokusy. A później przyszła pora na zaprezentowanie różnych technik zdobienia jajek. Dodajmy technik tradycyjnych, z którymi dzieci rzadziej się dziś spotykają niż bywało przed laty. Pierwsza polegała na wykonywaniu wzorków na jajkach ugotowanych w łupinach cebuli.
Druga metoda jest to metoda batikowania, z tym, że gorący wosk został zastąpiony gumą lateksową i dzieci tak jakby woskiem malowały sobie warstwy, które chciały uzyskać na kolor biały, a później barwiliśmy na wybrany przez nich barwnik.
Warsztaty były doskonałą okazją do poznania tych tradycyjnych metod zdobienia jaj.
Jak omawiałam z nimi, po co wykonujemy i jaka jest tradycja na naszym terenie, to zorientowałam się, że dzieci raczej naklejają naklejki i robią bardzo szybkie pisanki i z tym batikowaniem na przykład, czyli z malowaniem jajka, niektóre dzieci się spotkały po raz pierwszy.
A szkoda, bo przecież jajko jest tak ważne na wielkanocnym stole, jak opłatek na Boże Narodzenie. Dlatego warto pamiętać o tradycyjnym zwyczaju jego zdobienia, niekoniecznie przy pomocy sklepowych naklejek.